Witam serdecznie w kolejnym odcinku Ciekawskiego Kazika. Dziś powracamy do Mystery Boxów. Trochę popodróżowaliśmy po świecie. Kto widział, ten widział. Kto nie widział i czekał na boksy, zwroty Amazon, zachodnioeuropejskie, dobra luksusowe, ten się doczekał i otwieramy dzisiaj tym nożem dwie paczki od jednego dystrybutora. Znalazłem firmę, która jest niedaleko stąd. Więc zobaczymy, co nasi krajanie nam zaserwują w paczuszkach. I teraz tak. Mystery boxy są dwa. Dwa różne. Nie wiem, który jest który. Nie mam pojęcia. Jeden kosztował 80 zł i nie wiem, co w nim jest. A drugi to jest... Nie wiem, czemu złapałem za ten. Może to będzie ten. Drugi to jest 8 przedmiotów po 5 zł, podobno w bardzo dobrej cenie. Zobaczymy, czy takie coś się opłaca. Jeżeli zawartości będą fajne, to w ofercie są mystery boxy też i po 200, i po 500, i jeszcze więcej złotych, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie będę przedłużał, bo na pewno nie oglądacie tego dla mojego gadania, tylko zobaczymy, czy się opłaca. Zaczniemy od tego mniejszego. Też jestem ciekaw, też jestem ciekaw. Uwaga, tniemy, żeby nie było, wszystko jest oryginalnie zapakowane. Żona, jak zwykle właśnie, żona już tam siedzi, mnie obserwuje, już ma uśmiech na twarzy. Bardzo dobrze, bardzo się cieszę.
Muszę to usunąć.
<laughs> Nic nie będziemy usuwać. O, proszę. Na razie widzę, jest bardzo dużo pociętych gazet. To już robi pozytywne wrażenie. <laughs> I to chyba będzie coś mało przedmiotów. O! <laughs> Produkt pierwszy w naszym Mystery Boxie. I to chyba jest ten za 80 zł, bo tu jest coś mało przedmiotów. Nie wiem, zobaczymy drugi. Produkt pierwszy, takie ładne kosteczki. Można sobie układać zwierzątka. Jak byłem mały, to miałem taką zabawkę. Już chyba wiem, kto to dostanie ode mnie. Ale jest nowe, nieodpakowane, sprawne dla dzieci. Nie wiem, ile takie coś może kosztować. Pewnie cena jest tu. Produkt numer 2. O, proszę. Dla szefa kuchni. Gdzie jest moja czapka szefa kuchni? Sobie kupiłem ostatnio czapkę szefa kuchni, bo bardzo lubię gotować. To jest przedmiot, który się z pewnością przyda. I tego na pewno nie będę sprzedawał. Taka super potrójna ostrzałka do noży. Na pewno będzie ostrzyć lepiej niż lasery. Cena? Nie mam pojęcia. Już sprawdzam. Pum. Dobrze. Bardzo dobrze. No przynajmniej z tego będę mógł skorzystać, bo jak na razie to korzystamy chyba tylko z poduszki, która była w pierwszym Mystery Boxie i jest najlepszą poduszką na świecie.
To przeciąg. <laughs> Produkt trzeci. The Original Light Bulb. Jakieś światełka. Fits and Toilet. <laughs> Co to jest? To jest oświetlenie do deski, do toalety, do kibelka. <laughs> Super jest. Jest ciemny kibelek. Wkładamy nasze oświetlenie i daje czadu, po prostu świeci ze środka. Jakbyśmy chcieli zobaczyć w nocy, cośmy narobili, no proszę bardzo. Zobaczę tylko, czy to <laughs> jest w środku. Właśnie otworzę dzisiaj obydwie paczki. Ajajaj, no jest oczywiście światełko na czujkę ruchu. Tylko nie mam baterii do tego, no. No baterii nie ma w zestawie. No ale wygląda na to, że chyba będzie działało. Chyba będziemy mieli świecący kibelek. <laughs> To już wiadomo, co to jest, ale komu to potrzebne? Dobrze, nieważne, może komuś będzie potrzebne. Albo jest. Chyba nawet kolory zmienia, można sobie wybrać nam ileś kolorów. Kolejny przedmiot. To jest higrometr, termometr cyfrowy, stojący, więc możemy sobie badać temperaturę, możemy sobie badać wilgotność powietrza. O, jest nawet bateria w zestawie, więc na plus. Jest zegar, więc można sobie to w kuchni ustawić, jak się gotuje, jak wilgotno jest, jak jest ciepło. Wspaniała rzecz, zawsze o takiej marzyłem. Coś tu jeszcze jest? Coś tu jeszcze jest. Jeszcze jedna rzecz. Zapakowana bez żadnych... Nóż motylkowy! Zawsze chciałem mieć nóż motylkowy. Tu, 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 tu. Jak w amerykańskich filmach o gangsterach. Jak to się otwiera? Jest jakaś blokada. O, tak. A, to jest szkoleniowy, żeby się nie poharatać, tylko żeby się uczyć, jak to otwierać, zamykać. Już bym się pociął. Coś takiego kiedyś chyba na Allegro sprawdzałem, około 20 zł kosztuje. Także można się uczyć, o, jak profesjonalny gangsta. Proszę bardzo. Jak ktoś potrzebuje do nauki, jest mu to potrzebne, to niech da znać w komentarzach, to pewnie mu to wyślę po prostu.
Dobrze. I co? I to wszystko z tego boksa? Nie wiem, jaka była wartość. Teraz podsumowanie wartości. I wy już wiecie, ja jeszcze nie wiem, ale faktycznie to było wszystko, więc mam nadzieję, że to był ten tańszy, bo ja już się boję w takim razie, co będzie w tym drugim. Dobrze, tych gazet mi się tu nasypało. Dobra, cięcie. Dobra, jesteśmy po przerwie. Sobie trochę musiałem posprzątać, a w sumie to jeszcze to sobie trochę ogarnę. Porównamy sobie jeden do drugiego boksa, może wtedy ja będę przynajmniej wiedział, bo wy pewnie już wiecie, który tamten był boks, w sensie za jaką wartość, a ja jeszcze nie wiem, będę sobie porównywał. Ale powiem wam, znowu jest moc atrakcji. To jest najlepsze uczucie świata. Otwierasz i nigdy nie wiesz, co tu będzie. Folia, nie wiem, czy to już jest jeden przedmiot, czy jeszcze nie. <laughs> Dobra. Takie o. Nie wiem, czy to jest podstawka pod herbatkę. Jedna, druga, trzecia. I to chyba będzie, to każdy przedmiot po 5 zł, więc to jest ten za 80 zł. To jednak to nie jest chyba dobry boks. To jest jakaś stopa. Taka stópka i to jest klin do drzwi, żeby się nie zamykały. Tam przed chwilą było słychać drzwi, jak się zamykają. <laughs> I nawet mam dwa takie kliny, więc wspaniale. Dwie pary drzwi sobie zblokuję. No to jest... A widzę, że tu sporo rzeczy jest z Kika, bo tu są metki, czy tam metki, no powiedzmy naklejki, więc to nie jest żaden Amazon, tylko to są hurtowe resztki jakieś pewnie. Organizer, wieszak kuchenny, łazienkowy na ręcznik. Że jak? Tu ma wisieć ręcznik. Nie mam pojęcia. Ale mam dwa takie organizery. <laughs> Wspaniale, wspaniale. No w Kiku to się sprzedaje, więc no słuchaj. Tutaj mamy Porta Kepillos. Coś takiego. Taki prosiaczek. Prosiaczek. I prosiaczek to jest samoprzylepny uchwyt na szczoteczki do zębów dla dzieci, więc się przykleja prosiaka, a jest nawet ssawka z tyłu. I tu między nogami się mu trzyma szczoteczkę. <laughs> I widzę, że jeszcze jeden jest prosiaczek. Mam dwa prosiaczki.
I na koniec, no, marzenie mojego dzieciństwa, laser. Jako breloczek do klucza, już wiem, czym będę denerwował psa. Nawet są baterie w zestawie. I co? I to by było na tyle. I ja kupiłem 8 przedmiotów, więc raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chyba że... Coś mi się tu nie zgadza. Albo tu jest za mało przedmiotów, albo tu jest za dużo, ale sądząc po wartości 80 zł, to myślę, że to był boks za 80 zł, a to jest za 40 zł. Nie wiem, jak do tej pory mam najbardziej mieszane uczucia ze wszystkich boksów. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie. Amazon to na pewno nie był, to są gdzieś hurtownie, jakieś sklepy tutaj nasze funkcjonujące w kraju. Albo nawet na zachodzie, ale to sprowadzane. Drugi raz chyba bym nie kupił od tego handlowca, którego pozdrawiam serdecznie. Może kiedyś zobaczy moje filmy i przyśle mi w gratisie box za 500, a ja go otworzę i powiem tak, to jest to. Teraz tak nie powiem. I choćbym chciał powiedzieć inaczej, to niestety jestem zawiedzony. To było tyle na dziś i pozdrawiam serdecznie.